Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości Beskid News. W dzisiejszym wydaniu drzewko za surowce. Przeglądy techniczne na beskidzkich kolejkach linowych. Międzynarodowy przegląd sztuki lalkarskiej. 36. wieczór bielskiej sceny piosenki niebanalnej. Teatr Polski z Bielska Białej wśród zwycięzców konkursu Klasyka Żywa. Propozycje BCK na najbliższy miesiąc. Zaczynamy! Fundacja Ekologiczna Arka w miniony weekend zorganizowała wiosenną akcję Drzewko za surowce.
Nieprzerwanie od 2007 roku wiosną i jesienią Arka organizuje akcję edukacyjno-ekologiczną, podczas której każdy, kto odda na przykład makulaturę, otrzyma sadzonkę. I tak jak co roku za każde 10 kg makulatury, 20 butelek lub puszek aluminiowych mieszkańcy Bielska i okolic otrzymali sadzonkę drzewa, kwiatki, bratki i żonkile lub jeden z upominków. Sadzonki drzew ufundowała patronująca akcji Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Katowicach, a upominki instytucje kulturalne z Bielska Białej. Akcji towarzyszyły warsztaty ekologiczne dla całych rodzin.
W Beskidach rozpoczął się sezon przeglądów technicznych kolejek linowych i krzesełkowych. Podczas prac sprawdzony zostanie stan kolejek, a także naprawione zostaną szkody wyrządzone przez wandali.
Każda kolej linowa dwa razy do roku przechodzi obowiązkowy przegląd techniczny, w trakcie którego konserwatorzy sprawdzają stan części ruchomych kolejek, gondoli lub krzesełek, a także łożysk, podpór i lin nośnych. W Beskidach trwa właśnie sezon wiosennych przeglądów. Dzisiaj rozpoczął się przegląd popularnej gondoli na Szyndzielni, wyciągu krzesełkowego na Dębowiec, a także kolei linowo-terenowej na Żar. Jak zapewnia spółka PKL, konserwacja tej ostatniej przebiegnie w ekspresowym tempie i już 4 kwietnia turyści będą mogli z niej korzystać. Nieco dłużej, bo do 18 kwietnia potrwają przeglądy bielskich kolejek. Trwają także przeglądy innych, cieszących się ogromną popularnością kolejek na Skrzyczne, Mosorny Groń oraz Czantorię.
W dniach od 22 do 25 maja odbędzie się 26. Międzynarodowy Festiwal Sztuki Lalkarskiej w Bielsku Białej. Zapytaliśmy Lucynę Kozień, dyrektor Teatru Lalek Bania Luka, o przygotowanie do tego wydarzenia oraz o najnowszy spektakl Pierścień i Róża.
Jeszcze nie mówi, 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 mówi.
Jeszcze nie chodzi, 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 chodzi.
My to przedstawienie adresujemy, ten spektakl do dzieci i one się bawią znakomicie, przyjmują te treści, ale reżyserowi, twórcom, wszystkim twórcom tego przedstawienia, wszystkim nam udało się uzyskać coś, co jest niezwykle, tak mi się wydaje, cennego. Mianowicie w tym przedstawieniu jest wiele warstw, wiele takich poziomów, które są odczytywane w zależności od wieku, wrażliwości, doświadczenia odbiorców. Nasz festiwal przecież nie gromadzi przypadkowo wybranych przedstawień, tylko to są właśnie świadome wybory, które mają służyć jakiejś idei i pokazywać to, co najistotniejsze. Będzie bardzo wiele, zapewniam, znakomitych, interesujących, ważnych przedstawień, zarówno ze świata, jak i z Polski. Czwartek, piątek, sobota, niedziela. Co prawda bardzo szczelnie wypełnione przedstawieniami, po 5-6 przedstawień dziennie, nie licząc powtórek, czyli gęsty program, złożony nie tylko z prezentacji przedstawień, ale także będą seminaria, warsztaty teatralne, pokazy filmowe, wystawy, więc to rzeczywiście program bogaty.
Spotkanie ze światowej skali wokalistką jazzową Urszulą Dudziak wypełnił zasadniczą część 36. wieczoru bielskiej sceny piosenki niebanalnej.
Od samego początku działania gospodarz bielskiej sceny piosenki niebanalnej Piotr Skucha postawił sobie za cel prezentowanie publiczności piosenek mądrych i sensownych. Tak było i w niedzielny wieczór w Kubiszówce. W pierwszej części na scenie pojawił się wyśmienity zespół Banana Boat, wykonujący głównie autorskie szanty. Druga część wieczoru była nie lada gratką dla miłośników jazzu. Na scenie wystąpiła Urszula Dudziak, która opowiedziała zebranym o swojej książce, przytoczyła kilka ciekawych anegdot związanych z życiem prywatnym i zawodowym, a także wykonała fragmenty najbardziej popularnych utworów. Na zakończenie spotkania każdy miał okazję, by zdobyć autograf gwiazdy i wykonać pamiątkowe zdjęcie. Żywiołowe reakcje publiczności były najlepszym dowodem na to, że utworzenie bielskiej sceny piosenki niebanalnej było strzałem w dziesiątkę.
27 marca w Teatrze Stanisławowskim w Warszawie odbyło się spotkanie z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru. Jednym z elementów uroczystości było ogłoszenie wyników konkursu na inscenizację dawnych dzieł literatury polskiej Klasyka Żywa, organizowanego przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Instytut Teatralny imienia Zbigniewa Raszewskiego w Warszawie.
Teatr Polski w Bielsku-Białej znalazł się w gronie zwycięzców. Komisja artystyczna konkursu przyznała jedną z nagród Bielskiemu Teatru za spektakl Cud Mniemany, czyli Krakowiacy i Górale Wojciecha Bogusławskiego w reżyserii Wojciecha Kościelniaka. Nagrodą jest dotacja na realizację wygranego spektaklu. Serdecznie gratulujemy! Co ciekawego przygotował dla nas w kwietniu Becek? 2 kwietnia wystąpi jedna z największych światowych gwiazd world music, Sara Tavares. Śpiewa ona pogodne, kojące melodie z funkującym brzmieniem. Muzyczna ballada Europy Odgłosy wiosny z Piotrem Sadowskim z orkiestry imienia Telemanna już 6 kwietnia na deskach Bielskiego Centrum Kultury. 13 kwietnia ze swoim programem Pogoda na Suma, pełnego skeczy i piosenek wystąpi kabaret Moralnego Niepokoju. 15. Festiwal Sacrum in Musica odbędzie się w dniach 22-25 kwietnia. Koncert inauguracyjny autorstwa Zbigniewa Książka z kompozycją Piotra Rubika, Świętokrzyska Golgota, Janowi Pawłowi II z miłością odbędzie się 22 kwietnia w Kościele Jezusa Chrystusa Odkupiciela Człowieka na Osiedlu Karpackim. 23 kwietnia w Domu Muzyki wystąpi zespół Turnioki, a dzień później w Kościele Ewangelicko-Augsburskim przy Placu Lutra chór męski z Gruzji. Na zakończenie 25 kwietnia w kościele świętego Andrzeja Boboli zobaczymy koncert muzyki gospel Deborah Watson i Gospel Soul Matters. Wszystkie koncerty od godziny 18. Serdecznie zapraszamy. Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu miłego popołudnia i do zobaczenia.